Cześć, witam Cię na kanale Wolf Expedition. Jestem Kacper, za kamerą Martyna.
Cześć.
Jesteśmy w Rabce Zaryte, która jest częścią Rabki w Dolinie Raby. Znajdujemy się u podnóża szczytu Luboń Wielki, który jest najdalej wysuniętym szczytem na zachód w Beskidzie Wyspowym. Odwiedzimy tutaj również jedyne schronisko w całym Beskidzie Wyspowym. Przed nami godzina czterdzieści żółtym szlakiem, który podobno jest najbardziej malowniczym i najstarszym ze szlaków w całym Beskidzie Wyspowym. A teraz chodźmy. Na razie idziemy taką wąską ścieżynką pośród pastwisk. No i można powiedzieć, że mimo tej nisko osadzonych chmur już się ukazują jakieś, prawda, widoczki, bo całą noc padało. W sumie to padało do rana, bo skończyło gdzieś tak mniej więcej o ósmej rano padać, więc cały szlak jest mokry, śliski, więc naprawdę musimy uważać, żeby się nie poślizgnąć. Ciekawe, jak będzie dalej, bo czeka nas wspinaczka po kamieniach, więc miejmy nadzieję, że będzie lepiej. O, nawet zaczyna się przebijać jakieś słoneczko przez chmury.
Jak się idzie?
Dobrze. Już weszliśmy w gęściejszy las, więc jest tu naprawdę duża wilgotność. Jeszcze temperatura się podniosła, więc jesteśmy cali mokrzy. No i jeszcze teraz, jak czasami wieje wiatr, to zrzuca ten deszcz z liści, więc mamy wrażenie, jakby zaczynało padać.
Piękny jest ten szlak, którym idziemy. Piękny las.
Tak, no i powoli coraz bardziej zaczynamy się wspinać w górę, więc chodźmy.
Szlak, którym idziemy, nosi nazwę Perć Borkowskiego, od inicjatora budowy oraz wieloletniego gospodarza schroniska. Wchodzimy również w rezerwat przyrody nieożywionej Luboń Wielki. Chroni on południowo-wschodnie zbocza góry. No i zaraz będziemy również wchodzić do Gołoborza, największego tutaj w Beskidzie Wyspowym. Znajdujemy się przy najciekawszym fragmencie tego żółtego szlaku, czyli Gołoborzu. Mamy tutaj dość spore urwisko. No, dużo ruchomych kamieni, zwanych dziurawymi turniami. No i czeka nas tak naprawdę mniej więcej dziesięć minut podejścia, tylko trzeba pilnować każdego kroku, żeby no nie spaść na dół, bo jak się spadnie, to kaput. Ale widać, gdzie mamy iść, więc powolutku będziemy się wspinać tam na górę.
Jak wrażenia po przejściu Gołoborza?
Spoko. Ale fakt, jak ktoś ma jakieś lęki wysokości, no to może przyprawić o zawroty głowy. No ale idzie się w miarę łatwo, to jest chwila, moment. Nie wiem, kilkadziesiąt metrów tak naprawdę takiego podejścia po tych kamieniach i człowiek już jest...
Szybko się przeszło, nie zdążył się człowiek nacieszyć. <laughs>
No, człowiek już jest na płaskim tak naprawdę i znowu jesteśmy w lesie.
Tak, przed nami najstromsze podejście, już niedługo
Szczyt. Schronisko.
i szczyt.
I szczyt.
<laughs>
Weszliśmy już na grzbiet Lubonia, a tu z mojej prawej strony dochodzi czerwony szlak z Glistnego. A my idziemy tutaj dalej w lewo, żółtym, do schroniska. Jesteśmy przy schronisku, chociaż najpierw naszym oczom ukazał się wieża przekaźnikowa telewizyjna wybudowana w sześćdziesiątym pierwszym roku, a schronisko zostało wybudowane w trzydziestym pierwszym, więc trzydzieści lat różnicy między nimi. Idziemy zobaczyć, jak wygląda w środku, a potem ruszamy dalej w drogę. Luboń, kolejny szczyt do diademu zdobyty. Tu mamy tabliczkę w schronisku Pieczątka. Dodatkowo pomyśleliśmy, że skosztujemy tutaj tutejszych specjałów, czyli kiszka po lubańsku i kwaśnica, więc już nie możemy się doczekać. A potem ruszamy dalej szlakiem zielonym w dół. Opuszczamy już schronisko. Jak widzicie, zrobił się już spory tłum. Pogoda się poprawiła, słoneczko wyszło, więc i więcej osób wyszło na szlak. Z tego, co rozmawialiśmy, większość wybiera właśnie tutaj ten szlak czerwony z przełęczy Glistne. No ale my wracamy szlakiem niebieskim i zielonym, a potem będziemy już wracać samym niebieskim.
Na razie idziemy szeroką leśną drogą, ale trzeba uważać na mokre i śliskie kamienie, bo po tych deszczach bardzo łatwo wywinąć na nich orła. A teraz skręcamy w lewo i dalej gnamy w dół. Wyszliśmy już z lasu i ukazały nam się pola i pastwiska. No i jeszcze mamy ostatni rzut na jaki, jakikolwiek widoczki gór tam daleko. I już powoli zbliżamy się do końca naszej dzisiejszej wędrówki po górach, ale to jeszcze nie koniec.